Hejcie kochani, witam was w pierwszym vlogmasie.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Więc słuchajcie kochani, to są moje kalendarze i teraz właśnie możemy zacząć sobie od tego kalendarza. Ja go e, zamówiłam przez internet. To jest właśnie kalendarz z takimi herbatkami angielskimi, więc mogą być naprawdę bardzo dobre. Zaczynamy od pierwszego numerka. I tutaj chyba będzie ta herbatka właśnie. Em, otwieramy. O. Więc słuchajcie, taką herbatkę sobie trafiłam. Ona naprawdę bardzo ładnie pachnie, na pewno sobie ją zaparzę dzisiaj. O, i sobie możemy odkładać tutaj nasze rzeczy. Ten kalendarz już otworzyliśmy. Teraz lecimy z Oreo. Jest! O ja, Oreo mamy! I teraz jeden właśnie z moich ulubionych kalendarzy, który właśnie kupiłam, właśnie też przez, przez internet ten kupiłam i to jest z Revolution. On jest otwierany i tutaj mamy właśnie kalendarz, który właśnie jest taki e, z rzeczami do make-upu, więc szukamy jedynki. O, mam! No i teraz, o ja, jak ja mam to otworzyć? Ej, no naprawdę. O, jest! Wepchnąć trzeba. Mam nadzieję, że widzicie. O ja. Więc słuchajcie, tutaj mamy właśnie rozświetlacz, naprawdę jak tak już na pierwszy numerek mi się bardzo podoba ten kalendarz. Naprawdę numerek jeden to naprawdę bardzo fajny, ale w tym kalendarzu właśnie zobaczyłam, że nie ma dwadzieścia cztery okienka, tylko ma dwadzieścia pięć, no bo właśnie dwudziestego piątego grudnia to jest e, Dzień Świąt, więc naprawdę też fajnie pomyśleli. Okej, i, i niestety już ostatni kalendarz, no ale bardzo mi się już podobają te kalendarze. To jest z Kinderka. Mm, I właśnie, już powiedziałam numerek jeden. O, tu jest. Mamy numerek jeden i otwieramy. O ja. Numerek jeden, o. Co to jest? O ja. Kinderek, zobaczcie. Mam takiego kinderka z reniferem. Więc to są rzeczy, które wylosowały mi się w pierwszym numerku. Um, więc tutaj jest z kalendarza Oreo. Oczywiście mamy Oreo. Um, kinderki, Roz, rozświetlacz oraz taką herbatkę. Jestem ciekawa, jak będzie smakować, więc zaraz sobie na pewno do śniadanka ją zaparzę. I jakbym miała, słuchajcie, wybrać, który mi się najbardziej podoba, to ja nie wiem, bo oczywiście mm, słodycze to jak słodycze oczywiście, że zawsze mi się podobają, bo na pewno zaraz je, je zjem. No i naprawdę herbatkę to też zaraz wypiję. Um, rozświetlacz to ogólnie z tymi make-upami. Mama powiedziała, żebym się z nią podzieliła, bo też jej się bardzo spodobał ten kalendarz, więc na spół jakoś będziemy miały. No ale naprawdę wszystkie rzeczy mi się z pierwszego okienka naprawdę mega spodobały. Słuchajcie, ja właśnie jestem w aucie, koło mnie sobie siedzi Nelcia, zobaczcie. Nelcia, patrzcie sobie na jej sówkę. O, i my właśnie jesteśmy też z rodzicami i jedziemy właśnie... O, machają, pomachajcie. No.
A ja.
<laughs> Jedziemy właśnie, tak jak mówiłam chyba, do babci na obiadek, więc się widzimy już na miejscu.
Babcia nas zaprosiła na niedzielny obiadek.
No, na niedzielę.
Jak zazwyczaj w niedzielę. <laughs> Słuchajcie, tu jest tata, już jesteśmy u babci. Będziemy jedli obiadek, tutaj mamy rosołek i mamy kompocik. Już połowę wypiłam, bo jest naprawdę bardzo dobry. Dziadek zrobił.
Dziadek robi pewno kompocik.
E, tak, dziadek.
Z wiśni?
<laughs> E, tak, i będzie też drugie danie, a na drugie danie będzie, będą pyzy
Z wiśni. Pyzy.
Kluski śląskie.
i kluski śląskie. Tam dziewczyny gotują. Nasza babcia idzie z talerzem.
Ty przecież sobie czasami.
O. Hejcie kochani, ja już jestem w domku, zjadam obiadek właśnie u babci i teraz chciałam wam mm, właśnie pokazać, jak robię właśnie tą herbatkę, która mi się trafiła w kalendarzu. To jest właśnie ona, tutaj mi wlazł kotełek i, chcia- i właśnie ona jest, o tutaj mamy napisane, że to jest ym, biała herbata ym, z cynamonem, y, kokosem i kakałem. Nie wiem, czy widać, no ale... O, jeszcze jest jakiś, jakiś, jakiś owoc dziwny. Liczi, o coś takiego, nie wiem. E, to jest jakiś taki chiński, no ale dobrze. E, tak ona się prezentuje, naprawdę tutaj mam kubeczek i zaraz sobie ją zaparzę. E, było napisane, że, zapa- że zaparza się od e, dwóch do jednej minutki. Tak było napisane gdzieś. Co ty robisz? <laughs> On mi tam łapy wkłada, no zobaczcie, zaraz się bawi. Nie, nie, nie. Ja sobie teraz idę zaparzyć. Słuchajcie, moja herbatka już się powoli zaparza, jeszcze jest gorąca, więc musimy trochę poczekać. Naprawdę pomachałam teraz i czuć na pewno cynamon, słuchajcie, i ten owoc, co to było liczi. Więc naprawdę będzie na pewno pyszna. A my, kochani, widzimy się już na drugi dzień.
Słuchajcie, kochani, witam was na drugi dzień, czyli w poniedziałek, em, drugiego grudnia. Jestem już po szkole. Em, rano nie mogłam dla was nagrać, bo już bym prawie się spóźniła do szkoły, em, więc jakoś to wyszło, że teraz to nagrałam, ale w sumie to nie ma znaczenia. Zaraz sobie otworzymy kalendarze, ale chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj w szkole było naprawdę bardzo fajnie, bo em, ostatnio w sumie niedawno pisaliśmy sprawdzian z angielskiego i dzisiaj pani go oddała i naprawdę było bardzo trudne. No myślałam, że będzie zła ocena, a dostałam czwórkę, więc, więc no może być. E, nie jest źle, wam powiem. Em, a tak to ogólnie to wszystko dobrze było. A teraz możemy w sumie, kochani, przejść do otwierania kalendarzy. Słuchajcie, teraz będziemy otwierali kalendarze i tutaj pod ręką mam kalendarz z Kindera, więc sobie od niego zaczniemy. Tutaj wtedy była jedyneczka, już jest pusta i widzę od razu dwójkę, tutaj jest. I to będzie... Ojeju, nie wiem, co tutaj będzie. O ja, mamy takiego, też taką czekoladkę. To było z Kinder, Kinder Country, coś takiego. Nie wiem, czy widać. Ym, dobrze, lecimy sobie z herbatkami i wczoraj też nagrałam, że jak piję ją, zaparzam, no i naprawdę jest bardzo dobra, nie smakowała taka gorzka. Ym, akurat lubię gorzkie, bo nie są zazwyczaj, no ale też naprawdę dobre w smaku. Tutaj mamy dwójeczkę, ja już sobie otwieram. O, tutaj będzie wanilia meat, meat and mango, o ja. Ale dobra będzie. Czuć, słuchajcie. Czuć mango, nie wiem. No ale ta herbatka naprawdę może być bardzo dobra. Więc oczywiście też sobie ją potem zaparzę. Ojej, już się nie mogę doczekać. Em, więc już dwa kalendarze za nami. Teraz lecimy sobie z Oreo. Jedyneczki nie ma, szukamy wtedy. Yy, szukamy dwójki. O Jezu, gdzie jest dwójka? Możecie szukać, bo ja nie widzę. O jest, mamy dwójkę. Mm, gdzie to się wbija? Tutaj, dobra. Jestem ciekawa, co będzie. O ja... O, tu już jest... Kurde, co jest? Czy wy to widzicie? Już dwa spadły? Ej, teraz to chyba było dwadzieścia cztery? To już spadło z dwadzieścia cztery? Czy o co tu kaman? No bo to jest do tego. O, ja nie wierzę, już mogę podglądać, co tam będzie. No nie, zostawimy to tak, słuchajcie, bo ja nie wiem. Jestem z ostatnim tutaj kalendarzykiem. Yy, to jest z rzeczami, rzeczami do make-upu, z Revolution i ja już szukałam prędzej dwójki i ona jest tutaj. W kalendarzu. Co jest? Jest, mam.
Dobra. Czy to jest pomadka, czy mi się wydaje? O, jest, schowamy już sobie. To jest... Tak, to jest szminka, zobaczcie. O, jaka ładna. Tak się prezentuje. Nie mam pojęcia, bo tego czy widać, czy nie. No ale naprawdę jest bardzo ładna, podoba mi się. Słuchajcie, to są moje rzeczy, które mi się trafiły w tym numerku i szczerze wam powiem, że mi się chyba te rzeczy tutaj podobały bardziej niż z numerku jeden, naprawdę, no bo patrzcie, tutaj mam tego wafelka, którego bardzo lubię, ja go po prostu kocham z Oreo. Mamy herbatkę, która, nie wiem, bo ona to była bardzo dobra, ale ta mi się wydaje, że naprawdę będzie też wyśmienita, no bo wanilia i mango to naprawdę takiej nie piłam, jestem ciekawa. E, mamy z Kinderka. O, chyba nie zobaczycie, no coś tam widać. E, no i taką właśnie szminkę. O. Więc naprawdę rzeczy mi się bardziej podobają, więc e, naprawdę bardzo fajnie. Ja zaraz po prostu sobie zjem tego Oreo, bo już mam na niego ochotę i herbatkę sobie też za chwilkę zaparzymy. Więc kochani, ja będę już powoli kończyła tego vlogmasa. Em, jestem już bardzo zmęczona, jest późno. Więc kochani, jeśli wam się podobał, zostawcie łapki w górę, możecie też zasubskrybować mój kanał, wpadajcie na mojego Instagrama i na TikToka, a ja się z wami żegnam, kochani. Papatki, widzimy się w następnym vlogmasie.